Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z cyklu Zagrajmy sobie w Mafię. No i my w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy sobie trzeci rozdział. Tutaj gdzieś mi dzwoni już telefon, tak więc pójdźmy, rozejrzyjmy się po okolicy, to jest telefonik, więc odbierzmy go i prawdopodobnie wykonamy sobie kolejną misję.
Joe's Pleasure Palace, Vito speaking.
Vito, why didn't you come home last night? I was worried sick.
Mama? I didn't know you had Joe's number. And whose phone is this?
So have you spoken to Mr. Pappalardo? Find yourself a job?
Yeah, he told me to come by and see him today. Hopefully he's got some work for me.
Okay, Vito. Good luck, mio bambino.
All right, bye, Mama.
No nie najlepiej zaczęliśmy tą <laughs> rozmowę z mamą. Na szczęście jakby nie poruszyła tego tematu w ogóle z początku rozmowy. Wiecie co? Wypadałoby się w ogóle przebrać. Weź ubranie. No i co? Lecimy, zobaczymy, jak będzie z tą pracą. O.
Oh, hi there.
What's the matter? Nothing good on the radio?
Mind your beeswax, kid.
Ja byłem pewien, że to jest jakaś kurczę babka tutaj, która podsłuchuje wszystkich, sprawdza, co tylko się da.
Hey, turn that down in there!
To jest taki typ kobiety. Jak już zobaczymy na samym początku, to już sobie pomyślałem, że to taka właśnie babeczka jest. Ale dobra, bierzemy, słuchajcie, swoje auto z garażu. A na chwilę obecną mamy tylko jedno auto, tak więc te sobie wybierzemy i oczywiście, jak widzicie, możemy sobie to auto naprawić. To nie jest tak jak w GTA, że z automatu nam się auto naprawia tak, kiedy włożymy je do garażu. No tylko musimy, jak widzicie, naprawić 184 dolce, więc dosyć sporo. A tym bardziej, że to będzie praktycznie więcej niż połowa mojej zarobionej kasy do tej pory. No ale trudno, naprawimy go, bo już w fatalnym stanie tutaj jest. Okej, i bierzemy. A powiem wam, że ta praca, którą będziemy sobie jaką pierwszą tutaj wykonywali, to będzie praca niemalże identyczna, jaką właśnie wykonywał ojciec naszego głównego bohatera, a wcześniej nam właśnie o tym wspominano i ja uważam, że to jest bardzo dobry tutaj kierunek. Cieszę się, że w ogóle matka namawia go na taką pracę, no, ponieważ jest to praca ciężka, fizyczna i dodatkowo jeszcze mało płatna. Co za tym idzie, będzie to taki kopniak w tyłek, ale też i motywacja dla naszego głównego bohatera, aby pokombinował i znalazł sobie lepszą pracę, przynajmniej może nie do końca lepszą pracę, ale <laughs> lepiej płatną. Często gdzieś tam ktoś mnie, rodzice wam powtarzają, że idźcie, uczcie się dobrze, żebyście mieli dobrą pracę i tak dalej. Mi też często tak mówiono i powiem wam, że nigdy jakoś sobie nic nie robiłem z tych słów. Znaczy wiadomo, zawsze chciałem gdzieś tam iść na studia, zawsze chciałem mieć jakieś tam wykształcenie. Natomiast nie byłem świadomy tego, czy to, co mówią rodzice, czy tam rodzina jest jakąś prawdą, a dopóki nie poszedłem do pierwszej fizycznej pracy i uświadomiłem sobie, że jednak chyba tak nie chciałbym pracować. No może sama praca nie była jakaś zła, bo po prostu była cięższa niż tą, którą aktualnie wykonuję. Praca nie była ciężka, wiadomo, te pierwsze miesiące były ciężkie. Natomiast kiedy to, powiem wam, przychodził czas wypłaty i się człowiek zdawał sobie sprawę, jak za tyle pracy dostał tak niewiele, no to wtedy w człowieku odpala się taka lampka, taki motywator, żeby właśnie jednak znaleźć sobie coś lepszego, lepiej płatnego. No i właśnie nasz główny bohater też prawdopodobnie po tej pracy sobie to właśnie uświadomi, żeby sobie coś innego tutaj skołować, coś lepszego. Dobra, jesteśmy na miejscu. Mam nadzieję, że tutaj to auto <laughs> nikomu nie będzie przeszkadzało, nic się z nim nie stanie. Ale dobra, tutaj pójdziemy prawdopodobnie sobie na górę. Zobaczymy, cóż tutaj dla nas ciekawego mają.
Oh, close the door. It's windy. What do you want?
Yeah, I'm looking for a Mr. Pappalardo.
Oh, yeah? Why?
My name's Vito Scaletta. My old man used to work for him, and I'm looking for a job, so I came here.
Well, you're in the right spot, sonny boy. Federico Pappalardo at your service. You could call me Derek. I think I remember your dad. Good guy, but drank like a fish. What's he up to these days?
He's dead.
Oh, well, we all gotta go sometime. Right, Steve?
Sure, Derek.
So you need a job, huh? Well, you're in luck. We just got a new shipment to unload. Steve will show you around. Now scram, my steak's getting cold.
Follow me.
Dobra, idziemy na mały tutaj <laughs> tutorial związany z pracą. Swoją drogą nie lubię strasznie, jak ktoś gada i mlaska, tak jak ten koleś. Gdybym tylko mógł, to bym mu strzelił tutaj. Ale nie będę na chwilę obecną na niego nieuprzejmy, <laughs> bo jest to na chwilę, jakby nie patrzeć obecną, nasz pracodawca.
Load this pile of crates onto that truck. When you're done, you get $10. If something gets lost or broken, you get nothing. Start now and don't take all day.
No dobra, słuchajcie, musimy te skrzynie załadować na tamtą ciężarówkę. Jest ich sporo. I dostaniemy na to 10 dolców. No w sumie praca jakoś specjalnie ciężka nie jest. A 10 dolców na tamte czasy to jest dosyć sporo kasy, więc nie do końca jest co wybrzydzać. Okej. Już się bałem, że położy to krzywo, ale jednak dał radę. O, drzwi są otwarte, wyjdź, gdy będziesz miał dosyć.
Oh yeah, this is gonna be a lot of fun. Who the fuck wants to move boxes around all goddamn day?
I jestem ciekaw, czy dostanie, czy są dwie możliwości. Prawdopodobnie tak właśnie, że załadujemy wszystko, albo po prostu pójdziemy sobie w cholerę. Powiemy, że nie chcemy tak pracować.
Jeez, all this for 10 lousy bucks? You gotta be kidding me.
Nie przesadzaj, nie jest ciężko. Z drugiej strony właśnie ciekawi mnie, jakby to wszystko się rozegrało, kiedy bym to wszystko tutaj pozanosił.
Oh, how can these guys stand this? I'm doing this for 5 fucking minutes, I already hate it.
<laughs> Nie ma jak non stop narzekać tylko. W ogóle, ile ich tu zostało jeszcze sporo, kurde, dobra. Ja to pierdzielę, jak ja mam tutaj harować, zadychę faktycznie. I tyle skrzyni ponosić. To ja może pójdę i <laughs> zobaczymy, jaka będzie reakcja.
Hey, you done?
Yeah, I'm done. And you can keep the $10. When I said I needed a job, I didn't mean slave labor.
Whatever. Get the fuck out of here then. Don't show your face around here again.
Yeah, don't worry. I can make 100 times more working for Barbaro Incorporated.
Wait, you said Barbaro? Joe Barbaro?
Yeah, so what?
Shit, nobody who works with Joe would carry crates for $10. What the hell are you doing? Come with me.
No faktycznie, jak tam możemy zarobić 100 razy więcej, to noszenie tych skrzyń jest po prostu najnormalniej w świecie nieopłacalne. Więc nie dziwię się.
What now?
Well, this one don't like manual labor.
What the fuck?
Said he works with Joe Barbaro.
Bullshit. Who wanna load crates if he works with Joe? You'll have to explain this one to me, sonny boy. What's your story?
Well, my mother wanted me to come talk to you about an honest job, but I need some real money, so this ain't gonna cut it.
<laughs> Them women, they're all the same. Right, Steve?
Sure, Derek.
She doesn't want you hanging around with Joe, right? <laughs> My mother was the same way, and look what become of me. Union boss. I got the whole fucking waterfront under my thumb. So how's Joe?
Pretty good, I guess.
How'd you meet up with him?
Oh, we go way back to the old neighborhood. I just come back from overseas and he's putting me up until I can get back on my feet.
Listen, you gotta understand, a person in my position's gotta be careful.
Certainly.
So you won't mind if I give Joe a call, right?
Nah, go ahead.
Now, where'd I put his number? Hey, here it is. He might not be home. That wouldn't be good.
Chwila zwątpienia.
Hi, Joe. Hey, this is Derek. Listen, I got this guy here. What'd you say your name was?
Vito.
Vito. He's looking for a job. He says he's a friend of yours. A good friend. I just wanted to check with you first. Uh-huh. Sure. War hero and all that shit. All right, all right. Thanks, then. I'll talk to you later.
Sorry, pal, I had to check you out. Joe says you just come back from Italy. You must be able to handle yourself. You want to make a little more money? I got just the thing. The guys here at the port are supposed to pay a monthly fee to the barber, but half of them never cough it up. I need someone to give 'em a little nudge. $10 a man.
What if they don't need a haircut?
Well, then you'll have to convince them otherwise.
I see. What if somebody makes a fuss?
Then you kick the shit out of him.
Well, let's say you teach them a lesson that doesn't require that they miss work. You got it? Which is why Steve ain't doing the job. Right, Steve?
Right, boss.
Collect at least $150, I give you 50. Just for walking around, taking in this air and meeting new people. Easy fucking money, huh? What do you say?
Yeah, hey, it's better than lugging crates around.
All right, then. Get going.
Okej, dobra. Idziemy. Powiem wam, że dosyć sporą marżę sobie tutaj biorą. <laughs> Wcześniej praktycznie po połowie się dzieliliśmy. Tutaj bierze 2/3 ten cały interes. No dobra. Przynajmniej jakaś kasa będzie. Auto trzeba będzie za coś naprawić.
<clears throat> I'm here to collect the fee for the barber.
Hey, what kind of game you playing here?
The kind where you pay what you owe and you don't get hurt. You got a problem with that?
I got a problem with you. Now get out of here before I kick your ass.
No, skubany, kurde.
Come on, coward!
O fuck! Aha, bo to się przytrzymywało, dobra. Dobra, słuchajcie. Okej, to było tak. Coś, kurde, jest tutaj nie tak. Nie mogę w ogóle... Okej, dobra, teraz.
Here's your fucking money.
Chyba mu wystarczy.
Yeah, glad you decided to reconsider.
Okej. Teraz pójdźmy do tego. Coś mi się, nie wiem, zbugowało. Nie mogłem tutaj w ogóle go uderzyć lekkim ciosem.
Hey, pal. Derek needs you to pay the fee for the barber.
Yeah. I must have forgot or something.
Next time, try to pay on time, okay? Thanks.
No okej, tutaj poszło gładko, jak widzicie, ale prawdopodobnie słyszeli tą bójkę tutaj przed chwilą.
Hey, Derek needs you to pay the fee for the barber.
Sure, here it is. I don't want no problems.
Don't leave it until the last minute next time.
No i zobaczcie, jak gładko poszło.
Hey, pal. Derek needs you to pay the fee for the barber.
Look, asshole, I'm not in the mood. Why don't you get out of my face before you get hurt?
Ah, no can do, pal. Derek wants his money.
Derek can kiss my ass. What's that fat fuck gonna do? Have me killed?
Hey, you said it, not me.
Why don't you give it a try then, asshole?
Ja pierdzielę, jaki ten koleś jest wielki.
Jack his skull! Watch out!
No teraz mogę normalnie te lekkie ciosy wykonywać. Przecież kurde, z tej perspektywy jak tak patrzę, to się ten koleś taki wielki nie wydaje. Wcześniej się wydawał w tej cutscence zdecydowanie większy. Okej, dobra. Chyba mu wystarczy, co? <laughs>
Okay. Anybody else got a fucking problem with paying for the fucking barber?
I wszyscy zapłacą teraz. Po problemie. Tak to się powinno robić. Od razu szacunek mają wszyscy do nas.
Here's the money, boss man.
Good job. Here's your share. I watched you take care of Bill. You were good. Steve damn near got his ass kicked when he tried that. Right, Steve?
Yeah, right, Derek.
Here's a bonus for sorting him out.
Thanks.
The guy's been a real fucking pain. Now get out of here, kid. I gotta be getting back to business. And say hello to your mother for me. Tell her you got yourself a job as my new assistant.
Yeah, will do. I'll see you later.
And Vito, I almost forgot. Joe called. He wants you should meet him at Freddy's.
Okej, dobra, pojedziemy sobie tam. Tyle, że... Czekajcie, mogę tędy wyjść? Mogę. Ej, ktoś mi auto przestawił. Co nie? To auto tutaj nie stało w tym miejscu, było zupełnie gdzie indziej. Komuś się, widzę, furka spodobała i postanowił się pobawić.
Londoners are singing a new song. God, We Love Those Spitfires may be the more popular song now, as British Spitfire fighter planes have finally taken out a key Nazi factory, one that produced fuel for none other than the dreaded V-2 rocket.
No ale dobra, jedziemy teraz do naszego kumpla.
After several weeks of merciless punishment by this long-range menace, Londoners can breathe a sigh of relief now that the Royal Air Force appears to have severely crippled the Nazi terror for the foreseeable future. For Press Radio News, I'm Lowell Harris.
Kurde, policja z tego co widzę to na każdym kroku tutaj się czai. Gdzie tylko nie wjadę, to się pojawia. Ale fajnie, że też mamy ich zaznaczonych na mapce, jak widzicie. W GTA to trzeba uważać, rozglądać się wszędzie. Zobaczcie, kolejni. Fuck, przejechałem. A jeszcze mnie policja goni, no nie mam pytań. Czekajcie, przejedziemy gdzieś tutaj? Chyba tak, chyba dam radę. Uwaga. O cholera. Patrzcie, <laughs> co ja zrobiłem w ogóle. Ale oni za mną pojechali, czajcie to. Nie pierdzielą się, widzę. Dobra, postaram się gdzieś tutaj ich zgubić w tych uliczkach. Dobra. Fuck, jak tak będę tutaj uderzał w te auta, to im nie ucieknę. Dobra, udało się na szczęście. No ale trzeba na policję bez dwóch zdań uważać. A przynajmniej w tych pierwszych fazach idą łeb w łeb za nami. Dobra. Co, zaparkuję sobie tutaj gdzieś. Fuck! Za mną? Oni jadą za mną? Nie. Oni do tej stłuczki tutaj, tak? Idą chyba. Mi się wydaje przynajmniej. Jeszcze nic nie zrobiłem złego. Dobra. Wchodzę.
How you doing this afternoon?
Hey, where the hell you been?
I came right over as soon as you called. What's going on?
You remember the wise guys we used to see when we was kids?
Yeah, why?
The guy we're meeting here is one of them. His name's Henry Tomasino. I think he's got something big for us.
Yeah, no shit.
Yeah, we're done with the small-time jobs. It's time to make some real shkadol. Here, he's coming. Don't say nothing stupid. Hey, Henry, how are you?
Hiya, Joe. This the guy?
Yeah, this is Vito, an old friend of mine.
Good to meet you, Henry.
You vouch for him?
Absolutely, Henry. Trust him with my life.
Okay, listen, I got a job for you. The money's good. I need gas stamps. They're worth a fortune now because of the gas shortage.
Where can we get him?
In the Office of Price Administration.
That's a federal government agency. Isn't that a little risky?
What, too much for you?
No, just trying to think of how we can pull it off.
Ah, it can't be that hard.
The stamps are kept in the safe at night, but the keys are probably around here somewhere.
You got somebody inside?
Yeah, one of our guys? His sister works there.
Can she help us out?
Ask her yourself. Her name's Maria Agnello. Here's the address. Tell her I sent you.
All right, what about the safe? What if the keys aren't there?
That's your problem.
What's the job pay?
I'll give you $600 for 10,000 gallons worth of stamps.
Okay, we're in.
No, I need Vito to do this alone. I got another job for you, Joe.
So, what do you say, Vito?
Yeah, sure.
Hey, and don't forget to take a piece with you. You never know what's gonna happen. Better to be safe than sorry. I capisce?
Wait, wait, wait. This isn't some liquor store stick-up. I want this to be a clean job. If you kill anybody, your cut drops to a third. Capiche?
Yeah, I got it. No problem.
Okay, when you're done, you come back here and we'll settle up.
All right, I'll see you.
Good luck, Vito.
No dobra, to będzie jedna z konkretniejszych misji takich pierwszych, gdzie będziemy musieli naprawdę postarać się o to, aby nikt nas nie zauważył. Oczywiście chciałbym zgarnąć tutaj maksymalną możliwą dolę za tą akcję. Ci tutaj cały czas... A, te auta w ogóle tutaj stoją, ludzie gdzieś sobie poszli. No dobra, fajna okazja jest do tego, żeby te autka sobie wziąć, ale no dobra, mamy swoją furkę. Tak więc nie będę tutaj już... Tutaj niby cały czas gdzieś... Czekajcie, gdzie jest ta policja? Tutaj gdzieś. Tu też stoją. Zamiast ogarnąć ten burdel, to kurde, na środku skrzyżowania dwa auta stanęły. <laughs> Wszyscy uciekli z miejsca zdarzenia w obawie przed policją. Albo polecieli po dokumenty, bo nie mieli przy sobie. Jedziemy teraz sobie pogadać z tą babeczką. No i potem przyjdzie nam i będzie dane tą misję wykonać. Nie wiem, czy dzisiaj w dzisiejszym odcinku uda mi się ją wykonać właśnie. No bo ona nie jest taka krótka i szybka, jak mogłoby się wydawać. Teraz pytanie, gdzie ja tutaj mam z tej strony? Okej.
Yeah, can I help you?
Yeah, hello, ma'am. Henry Tomasino sent me. He said you might be able to help me with a little problem down at the Office of Price Administration.
Yeah, I heard about that. What do you need from me?
I need to get in there tonight.
All right, tell you what. My sister's in the hospital right now. If you give me a lift over there, I'll tell you everything you need to know. It's right across the street from the OPA, so it ain't like you're going to be going out of your way.
Sure, no problem.
No dobra, paniusiu, chodź tutaj z nami. Tędy wyjdę? Nie, nie wyjdę tędy, muszę iść tędy, dobra. Idziesz, idziesz. Okej. <laughs> Mam nadzieję, że jak spojrzy na auto, to się nie zniechęci. Bo ten stan jest, no naprawdę opłakany. <laughs> A jeszcze na początku odcinka naprawiałem to auto, co nie? A już w takim stanie.
Okay, let's go. And take it easy behind the wheel, all right? I seen the way you kids drive these days. All right, kid. The place is locked up pretty tight at night, so you gotta get in through the back.
They keep the back door open at night?
No, but the basement window usually is, so that's how you can get in. You're looking for the safe, right?
Yeah, how'd you know?
Lucky guess. It's on the top floor. So's the director's office. That's where the keys are.
Okay, so I go in through a window round the back, then head upstairs to the director's office, right?
Right. And be careful. There's guards in there at night. Don't let them see you.
No dobra, mamy już jakieś informacje. Wiemy, gdzie mamy iść, co mamy zrobić, czego się możemy spodziewać w ogóle. Teraz tak łatwo powiedzieć, trzeba to <laughs> będzie zrobić, zrealizować wszystko. Okej, dobra.
All right, kid. Drop me at the hospital right here.
Jeszcze ją tutaj zarzucimy. O, pięknie.
The office is across the street. Okay, thanks for the ride, kid.
Thanks, Maria. I'll see you.
W ogóle zero reakcji, kurde, na taki poślizg. No dobra, słuchajcie, po drugiej stronie mamy miejsce, do którego się musimy udać. Ja wam ten budynek tutaj pokażę. Czekajcie sobie gdzieś tutaj, nie wiem, czy mnie policja nie ścignie, <laughs> jak tutaj będę źle parkował, dobra. To jest tutaj, tak? Czekajcie, jeszcze sprawdzimy na mapce, tak. Dostań się do urzędu do spraw regulacji ceny. Ale to zrobimy sobie w kolejnym odcinku, z tego względu, że no ta misja będzie, myślę, dosyć długa. To nie jest taka, wiecie, misja jak były do tej pory, że idziemy, pobijemy kogoś i tak dalej. Tutaj trzeba będzie się wkraść, uważać na strażników. No i mówię, zrobić to w miarę po cichaczu, bo chciałbym zgarnąć pełną sumę na tą misję. No i wykonać ją oczywiście możliwie najlepiej. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Tak więc to by było tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć!